Siemanko, widzę dzisiaj kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj po raz kolejny Minecraft. Yy, może już widzicie, <laughs> już widzicie, co jest wszędzie za mną. No, yy, to nie, nie nagrywałem z tego odcinka, bo to było bez sensu. Oliver jeszcze też nic nie wie, ja tam go schowałem, żeby nic nie widział, bo
Ja widzowie.
będziecie mieć jego reakcję na żywo.
Elo.
Ja wam jeszcze pokażę, tutaj mam takie rzeczy, ale zresztą to zaraz wam pokażę. Więc Oliver, ty może wyjdź, ale najpierw się pa... No dobra, wyjdź, dawaj. No. I najpierw tu może ten.
No.
Dobra, nie, nie, stój tu. I tu najpierw, to.
Uuu, uuu, to bym się spodziewał.
<laughs> Tu by się spodziewał.
Czekaj. Skrzynka. Co ja robię? No chłopie, skąd ty masz takie rzeczy? Co, elytra?
No to te rzeczy są ze z poprzedniego odcinka.
<laughs> Co to jest za miecz? Co to jest za kilo?
O nie, a co ja wylałem?
<laughs> Co to jest? Ja wszystko biorę. To jest za zbior, zbiornika ochrona cztery. I o kur... Chłopie, to ja teraz wszystko łączę, nie?
<laughs> Ale dobra, na razie nie. Dobra, chodź za mną.
No. Co to jest?
No ale nie widzisz wszędzie?
Drzewo.
Nie widzisz wszędzie naokoło, że nie, może tu nie ma wody?
No jest, jest ziemia, no. Co to jest?
Posąg.
I, a tam? Co to jest? Jakieś ludki. I fajne.
Patrz ile, ile wsz- wszędzie jest y, ten ziemia zabudowana, nie ma wody. Tutaj mamy kolejny posąg.
I no w sumie tak jest o wiele lepiej, nie?
To, to jestem ja. Tutaj pokonałem smoka. Mam jajko.
Ej, mocne. A to jestem ja.
No.
Mm, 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 mm.
Dobra, chodź.
I co jest ej mocne?
Tutaj mamy y, drogi.
No co? Nos.
Albo nie, stój, chodź tutaj, bo tu to myślę poszliśmy. Pro, pójdźmy prawidłowo, tak. Idziesz, masz rondo. Idziesz w prawo.
No, no.
Idziesz przez most i idziesz sobie do zwierzątek.
I no, jest dłużej.
Idziesz prosto. Tu jest y, moja jakby działka. Tutaj jest moja działka, tu będę mógł sobie coś zbudować. Co chcę. I, znaczy jakby tu będę mógł sobie rozbudować dirta, nie?
Aha.
Więcej. Dobra, idziemy dalej.
No.
Tutaj.
O.
I mamy kolejne.
Idziemy tutaj. Tu jest twój teren.
Co to jest?
Tu będziesz mógł sobie też rozbudować i zbudować co chcesz.
O. No dobrze.
Tutaj mamy... Zobacz sobie.
A, ja sobie będę miał dom, tak jak mówiłem.
No.
Dobra. Ja sobie będę musiał sobie ten, liszkę odgarnąć, tą trawę całą.
No i chodź dalej.
Nie fajne. O kurde.
<laughs> Tu jest dom Natana.
<laughs> No, ty coś chciał w tym miejscu.
Ja już, ja już, ja już wiem, co ja będę miał za dom i uwierz mi, będzie przeogromny.
Jo.
Tu jest...
No właśnie widać.
<laughs> No właśnie, widać, no.
<laughs> O chłopie, jak to mocno wygląda.
I to jest fajnie, że patrz, możesz skakać. Możesz skakać i ci nie zadaje, znaczy trochę tam ci zadaje.
No, tam, pamiętam. Jo, mocne.
No więc tu jak, jak chcesz sobie coś zbudować, to tu możesz wejść sobie na serwer i sobie tu możesz zbudować coś.
To jest fajne tutaj.
Cokolwiek, nie?
Aha.
Bo ja wiem, co będę chciał zbudować u siebie.
Ja muszę, ja mam chłopie trzydzieści biblioteczek, ja wszystko daję do tego. Do tamtego.
<laughs>
Trzeba dać.
W tym odcinku, widzowie, będziemy chcieli tak. Jeden z nas pójdzie kopać diamenty, a drugi z nas pójdzie kopać netherite. Oliver pójdzie kopać netherite, ja pójdę kopać diamenty, bo tak chciał.
Hmm.
Yy, więc yy, my się ogarniemy i idziemy wykonać swoje zadania. Dobra, widzowie, ja ten... Poleciałem gdzieś daleko w ogóle za te góry, ja poszłem już kilka wiosek po drodze miałem. Wkopałem się randomowo i idealnie się wkopałem pod ten. To nie jest ustawione, przysięgam wam. Randomowo się wkopałem i jestem w tej strukturze takiej. To jest jakieś, nie wiem, nienormalne, nie? O kurde, co to?
Ja sobie wezmę jeszcze może pochodnie. Co wezmę?
Ja nie mogę, szkielety strzelają trucizną do mnie.
Aha.
Co to są w ogóle szkielety jakieś zgniłe? Ała! I one biją. Ała.
Kurde, tylko...
Co tu się dzieje? Ja latam. No, rzucają te moby mną. Co się dzieje? Ej, jedz! Kurde! Latam! Co tu się dzieje?
Hmm.
Co tu się odwala? Ja... Rzucają te moby mną. Cały czas w powietrzu. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Wybucham i wszystko się dzieje.
No, nie, można, nie można zenchantować elytry.
Pająki mnie gryzą. Co tu się odwala? Ej, ja to będę musiał ten... Ci to pokazać później z tego filmiku, ten moment.
Hmm.
Chłopie, te mnie strzelają trucizną, te mnie wybuchają cały czas, pająki mnie gryzą, jeszcze silverfishe mnie biją. Co tu się odwala? Ten jest w diamentowej zbrojce!
Szkielet! Szkielet w diamentowej zbrojce ze cierniami!
Okej.
Jeszcze ozdobiona jest ta zbrojka normalnie. O kurde. I on ma życia. Jeszcze te silverfishe. Ło! Ło! Nic nie widzę.
<clears throat> To już nie opłaca.
Ja cię kręcę, co tu się odwala. Mi zaraz zbrojkę zniszczą. Gincie silverfishe. Tak samo. Głupie. Jakieś widery jakieś dziwne. No co tu się... O... Mogę tu tarczą się bronić? Nie mogę. No what?
Ja muszę to widzieć.
Gdzie...
Gaścik. O. Nie, pan gaściku.
Dobra, nic ciekawego tu nie ma. Gdzie jest moja płyta? Dobra, zamiast płyty biorę siłę.
Panie gaściku, no przyleć pan po mnie. Jak tego, żeby gaścik do ciebie przyleciał, co trzeba zrobić?
Co?
Co trzeba zrobić, żeby gaścik do ciebie przyjechał?
No nic, musisz...
Może się mnie słucham.
Musisz go ten... <laughs> Musisz jak poczekać, aż zleci jakoś niżej. Znaczy cicho bądź, jakby no po prostu teraz się zaczyna, bo jestem w kopalni i kopię diamenty.
Okay.
Dobra, widzowie, mamy diamenty. Pierwsze tu wykopałem, tu widzę drugie. Jakiś śmieszny, ale ładny cave jest tutaj. Oliver tam kopał ten netherite, ale ostatecznie go nie wykopał. Kilof mu się zepsuł czy coś i...
No, ciężko. Za to mam dużo netherite, tych bloków netherite'owego. Czyli no wiesz, tych czerwonych.
O kurde. Ej, co jest we normalnej kopalni? Jest ten szkielet ze, taki inny, ze strutką normalnie. Da się tak?
Co?
Myślałem, że ten, ten szkielet jest tylko we strukturze.
Może, nie wiem.
No one wszędzie są teraz.
Teleportują się.
Wszystkie szkielety tu są te. O nie, teraz normalny teraz znalazłem.
Gdzie jest mój gaz? Mój gaz jest normalnie tak wysoko w chmurach, że... Dobra. To łącznie mam um, tak i jedenaście tych kwarców, ale ten taki jeden pomysł na domek w sumie. Hmm.
Mam ten, ten.
To było noc.
Odłamek ametystu.
Hmm. To jest niestety wszystko.
Jezus, jakaś armia małych zombiaków. Kurde. Chcę zabijać creepery, żeby mieć y, proch, żeby fajerwerki zrobić, ale cały czas mi wybuchają.
O kurde, no to żem zaszalał.
A co ty w ogóle robisz? Bo...
czterdzieści tych kwarcowych schodów, żebym zrobił.
Aha, ty se kraftujesz.
No, ogólnie rozwijam wszystko. Chyba robi się dzień, to warto to...
Ale, ale w ładnym miejscu są diamenciki.
Aha.
Ej, właśnie, bo ja mam,
Uuu, gdzie, gdzie ty jesteś? Jakieś plącza.
ja mam szczęście na tym kilofie. Zapomniałem.
Nie no, ty masz najlepiej.
No ty też masz szczęście dwa.
Nie wiem. <laughs> Ale nie mam naprawy, no.
O, biorę te roślinki. Naprawa to jest naj, najcięższy do zdobycia enchant. Co jest? Mam jakieś jaskiniowe ryby.
Dobra, ostrość trzy daje na łopatkę chyba.
Jaką łopatkę?
Na łopatę.
A nie na kilof? Jak ostrość?
<laughs>
Co ty?
<laughs> A to co dać, żeby łopata szybciej kopała?
Chłopie... No wydajność.
A, ja chciałem dać ostrość.
<laughs>
<laughs> Nie.
Ej, wy-, wysyłę ci zdjęcie, chłopie. Normalnie jest taki y, ten cave podwodny, w którym są normalnie ryby.
I no. Tam są ryby.
Jeszcze i ten. Jeszcze są diamenty, idę je wykopać.
Okej.
Gdzie one były, te diamenty? Kurde no.
I no kiedy ten dzień będzie? Ja się nie ruszam w nocy, bo znowu coś wybuchnie.
Uuu, uuu.
No i to, ej, weź, a ile masz węgla? Weź, wie, weź sobie ten, tylko tam węgiel, bo mamy tutaj mało.
Kur... Dobra widzowie. Wróciłem już z tej przygody. Jeszcze t- kilka diamentów wykopałem. No i mamy <laughs> bo dosyć mocne rzeczy. Idę ten. Tam się zabiłem. Patrzcie jak daleko. Żeby wrócić szybko. Co ty, Oliwier, masz tutaj? Patrzę, co w twoim skrzynkę.
Aha.
<laughs> Hehehe.
No takie tam. Ja zbudowałem tutaj na dworze trzy skrzynki.
Moja skrzynka jest...
Na samej górze, nie, na samym dole są bloki.
Ja... Ja mam tą, naj... tą górną taką tutaj. To jest moja skrzynka.
Mhm.
Trójząb.
No sobie może. Hmm. Możliwe, że w następnym odcinku ten, będę, będziemy budowali sobie domy.
No. Chociaż ja...
Bo w sumie ja, ja bym mógł, ja mam niektóre rzeczy takie no.
No to ja, ja... Ja dom będę musiał zbudować poza odcinkiem, bo to jest duży projekt i to było bez ten. Ja sobie go zbuduję poza odcinkiem. Ale jak y, Oliwier będzie budować sobie domek, to ja będę budować rzecz tutaj. Na moim terenie.
Na co?
Co?
Na co rzecz?
Na moim terenie tutaj będę budować.
A.
Mam sześćdziesiąty pierwszy level.
Tak to. To mocny. Uhu, mega mocny. Ja mam dwadzieścia sześć.
Ja coś mogę zenchantować. Tylko co?
W ogóle te golemy cały czas się nam respią w tej wiosce.
Kilo mam s-, nie, siekierkę mam słabą.
Więc śmieszne.
Ja chcę siekierkę lepszą. dwadzieścia siedem diamentów wydobyłem. Dam ci trochę.
No to ja chyba sobie ten wyrównam teren, a w następnym odcinku sobie będę budował dom.
Hmm? No.
Teraz idę sobie wyrównać teren, nie?
Ogólnie jak ten, czasami byś chciał wbić na przykład na serwer czy coś, to napisz mi na WhatsAppie czy gdzieś, że mam ci włączyć, ja ci włączę i sobie możesz, wiesz, budować czy coś.
No, okej. Bo wiesz, chłopie, masz więcej, o wiele więcej masz czasu ode mnie.
Wiem. W czemu ty znowu nie rozwaliłeś tego prezentu, tylko odpakowałeś skrzynkę i zostawiłeś wszystko na środku?
Mhm. Mhm. No, pozdrawiam. <laughs> O, nie lubię sprzątać.
<laughs>
Dobra, ja to tak zrobię.
Ja kraftuję siekierkę i se muszę ten zenchantować, bo ja mam mega słabą siekierkę. Mm, mm. A ty jakie... O kurde, ale ładnie zrobiłeś ten enchant. Halo?
No, jestem, jestem. Ty, ty, ty żeś mówił.
Y, że ładnie zbudowałeś ten enchant tam.
No, tam starałem się jakoś to tam zrobić. Dobra, tak.
Enchantujemy sobie. Tu. No i mam elegancko wydajność cztery, niezniszczalność trzy.
Moje.
Jeszcze chciałabym sobie... Nie wiem, poenchantuję sobie rzeczy, bo w sumie... Ogólnie to jeszcze nie wiesz, ale ja coś jeszcze znalazłem w tym... W tym, w tym, gdzie byłem.
Tak?
Tak, um,
Okej, mogę ci oddać tą twoją łopatę.
ale ja już mam taką samą.
A.
Ha, ha, ha.
I ona jest do mnie na zawsze.
Tak.
Okej.
Czekaj. Co ja tu mam?
Okay. To
Tak. Dobra, no trochę levela stracę, ale muszę coś zrobić. Nie, do czego ja tu daję?
stary tego.
trzydzieści pięć levela to kosztuje?
Więcej niż trzydzieści?
What?
Ale co ty chcesz zrobić?
No połączyć rzeczy.
Aha.
What? What the, what the, what the?
Trochę dużo w sumie.